Witam wszystkich. Dzisiaj będzie o owczarku, o owczarkach belgijskich. Czy są naprawdę niebezpieczne? Oczywiście dzisiaj miał być materiał o kocie, o kocie perskim, ale muszę coś skomentować. Chociaż nie robię tego na tym kanale zbyt często, to może warto niekiedy tak zrobić. Chodzi o to, że doszło do tragedii. Do tragedii, do której doprowadziły dwa owczarki belgijskie. I właśnie dzisiaj warto się zastanowić, czy są to psy po prostu niebezpieczne i co mogło w ogóle spowodować, że do takiej tragedii doszło. Tu od razu zapraszam na moje inne materiały, szczególnie na materiały, oczywiście materiały dotyczące owczarków belgijskich malinois. Chodzi tutaj o materiał owczarek belgijski, dobry czy zły wybór. Inne materiały o malinois też oczywiście polecam. Ale czy to jest pies, który może być niebezpieczny, czy to pies, na którego trzeba uważać. Niestety, ale większość ludzi zapomina, że owczarek belgijski jest psem wyjątkowym. Jak zawsze podkreślam, to jest pies mocno różniący się od innych tych naszych czworonożnych pupili. Pies, który musi trafić w odpowiednie ręce, żeby po prostu jego opiekun, opiekunka, opiekunowie wychowali i prowadzili go w odpowiedni sposób oraz, co równie ważne, żeby po prostu zapewnić mu wszystko tego, to, czego wymaga. Często podkreślam, że to jest pies o niewiarygodnie dużych wymaganiach, jeśli chodzi o ruch, jeśli chodzi o wysiłek umysłowy. To jest pies będący prawdziwym wulkanem energii. Jeśli nie zaspokoimy tego, tej potrzeby ruchu, niestety to jest przepis na problemy. Kolejna rzecz to oczywiście to, co też się zawsze o tym psie mówi, czyli jest to pies trudny w wychowaniu. Jego prowadzenie, jego wychowanie, jego szkolenie jest czymś bardzo trudnym. I naprawdę często mówię o niektórych psach, że jego wychowanie nie jest proste, wymagane jest doświadczenie, dużo spędzonego czasu, ale są psy o level wyższe, o poziom wyższe, jeśli chodzi o te wymagania. I właśnie owczarek belgijski może być gigantycznym problemem dla większości z nas. Tutaj nie kryjmy, chociaż troszkę z tymi psami jestem związany, ja bym się nie podjął i z braku czasu, i w mojej zdanie, z braku, w moim zdaniu z zbyt małego doświadczenia, na przykład wychowania owczarka belgijskiego. To jest po prostu trudny pies. To jest taki trudny do ukierunkowania pies. Do tego pies o delikatnej psychice, którą bardzo łatwo zniszczyć. Oczywiście to są psy po pierwsze pracujące. Wojsko, policja, ogólnie służby mundurowe to miejsce, gdzie ten pies jest genialnym wyborem. To właśnie dlatego obecnie owczarek niemiecki na przykład już powoli znika z takich oddziałów, a jego miejsce zajmują owczarki belgijskie, ponieważ to pies wybitny, jeśli chodzi o pracę. Tylko że W takich służbach mundurowych te jego potrzeby ruchu, nauki i szkolenia są zaspokajane. No i oczywiście jest tam w rękach specjalistów. Naprawdę wiele osób zapomina, że służby mundurowe, które używają psów, którym towarzyszą psy, składają się z, w większości z wybitnych specjalistów, którzy dosłownie całe życie poświęcają właśnie tym psom i pracy z nimi. Ale wróćmy do owczarków belgijskich. Każdy pies może być niebezpieczny. Jak zawsze bardzo dużo zależy i od wychowania, i od prowadzenia. Niestety niektóre psy trudniej wychować. Albo też są psy, które potrzebują więcej czasu, żeby z nim spędzić, żeby poświęcić mu więcej uwagi, żeby ten pies być, był z nami. Na przykład też psy trudne, owczarek środkowoazjatycki, moskiewski stróżujący, owczarek kaukaski, psy trudne, ale na te trudności z tymi psami olbrzymim lekarstwem jest życie, bliskie życie z człowiekiem. Ale jest też troszkę wyższy poziom. Jeszcze raz mówię o poziomie, ale wiemy, o co chodzi. Chodzi o to, że niektóre psy są bardzo trudne do wychowania. Owczarek belgijski jest takim psem. Ma delikatną naturę, jest uparty, jego instynkty są bardzo silne, reaguje w sposób niewiarygodnie błyskawiczny. Tak jak powiedziałem na tym materiale, owczarek belgijski dobry czy zły wybór. Nam się wydaje, że owczarki niemieckie szybko reagują. To nie zdajemy sobie sprawy, jak szybko reaguje owczarek belgijski. Nawet niezauważalny gest opiekuna jest przez nie traktowany, czy początek tego, tej komendy jest przez te psy odbierany jako komenda i one od razu działają. To jest pies wybitny, tylko musi być w wybitnych rękach. Niestety to, że każdy pies jest nie, może być niebezpieczny, to już powiedziałem, ale o wiele mniejszy problem oczywiście sprawiają małe psy, czy też średnie psy, czy też psy, które po prostu w łatwiejszy sposób wychować, socjalizować, niż na przykład owczarka belgijskiego. Są też inne psy tego typu, które mogą sprawiać problemy. Zawsze najważniejsza sprawa to wychowanie. Nie wiemy, jaki był opiekun, czy był opiekun, czy one były w odpowiedni sposób wychowane. Do tego niestety owczarki belgijskie są psami, które bardzo szybko potrafią się zmienić. Naprawdę ta wybitna inteligencja, ta dostosowywanie się do otoczenia niestety pociąga również za sobą to, że te psy szybko się zmieniają. Zwykły, normalny pies, nawet ten owczarek niemiecki, on tak szybko się nie zmienia. Na gorsze oczywiście. Owczarek belgijski owszem. Do tego są to psy o bardzo silnych instynktach. Mogło być im gorąco, mógł Ofiara niestety mogła po prostu się poruszać na rowerze. Psy instynktownie gonią. Owczarek belgijski też ma super naturę taką psią i te instynkty są, jak wspomniałem, bardzo silne. No i to jest przepis na nieszczęście. Niektórzy mówią, że owczarek belgijski to takie fer... Ktoś gdzieś to powiedział, ja to podsłuchałem i powtórzę, że owczarek belgijski to takie Ferrari wśród psów, czyli pojazd, który w złych rękach może zrobić krzywdę, jeśli nie będziemy go wykorzystywać tak jak trzeba i nie będziemy z nim obchodzić się delikatnie. Ale to jest takie Ferrari, które potrafi te wszystkie swoje plusy, wszystkie swoje zalety, może poza tym, że możemy się nim pochwalić, owczarkiem belgijskim też możemy. Te wszystkie plusy, zalety pokazuje prawdziwe dopiero w doświadczonych rękach i na przykład na torze wyścigowym. Tak samo jest z owczarkiem belgijskim. On wymaga doświadczonych rąk, doświadczonego człowieka i odpowiednich warunków. Niestety to jest bardzo coś trudnego. Jak mogło dojść do takiego zdarzenia, do takiej tragedii? Czynników mogła być cała masa. Te psy mogły być źle wychowane, one mogły być chore, chociaż tutaj na chorobę bym oczywiście nie zrzucał. Złe wychowanie, złe prowadzenie, jeśli w ogóle były wychowywane, nawet mogły być im za gorąco, mogły być poirytowane. I chociaż nam to się wydaje nienormalne, że poirytowany pies może zrobić taką straszną rzecz, to niestety niektóre psy takie są. I oczywiście musimy pamiętać, że nie tylko owczarek belgijski może być niebezpieczny, ale owczarek belgijski jest jednym z tych psów, który powinien trafić do naprawdę niewielkiej grupy ludzi. Sam znam dosłownie trzy cztery osoby, które no, mogłyby mieć tego psa i po prostu nie bałbym się tego, że ta osoba te psy wychowa tak jak trzeba. Pozostali ludzie niestety albo patrzą na modę, ten pies jest naprawdę modny, albo po prostu są pod wrażeniem tego, co ten pies potrafi, zapominając, że to są dziesiątki, tysiące, nie dziesiątki, bo ten pies naprawdę kilka godzin dziennie potrzebuje wysiłku, razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, tak psem musimy się zajmować cały czas. Już mamy półtora tysiąca godzin, dwa tysiące godzin w ciągu roku szkolenia, nauki, pracy. Pięcioletni pies dziesięć tysięcy godzin. To jest po prostu pies trudny, mogący być psem wybitnym w odpowiednich rękach, odpowiednio pokierowanym. I niestety pies, który może sprawiać gigantyczne problemy. Nawet osobom, które myślą, że są osobami doświadczonymi, które miały wcześniej psy, tylko że nie miały owczarków belgijskich. O innych takich psach też kiedyś pomówimy, no ale dzisiaj tak na świeżo właśnie o owczarku belgijskim. Uważajmy, na co się decydujemy, ponieważ w naszych rękach jest zwierzę, tak to trzeba powiedzieć, które oczywiście może stanowić zagrożenie. A nasza w tym rola, żeby to wyeliminować. A jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrobić, idziemy do specjalisty. Jeśli on nie jest w stanie tego zrobić, no to musimy rozwiązać ten problem bardzo radykalnie. Tutaj może na koniec takie wtrącenie o tym, co się stało chyba z tymi psami. Pamiętajmy, życie ludzkie jest zawsze na pierwszym miejscu, a wyeliminowanie zagrożenia, jakkolwiek by to nie brzmiało, bo to niektórych może dotknąć, ale wyeliminowanie zagrożenia takiego jak na przykład pies, który może zrobić krzywdę, a nawet pozbawić życia, jest czymś dopuszczalnym. Musimy wyeliminować zagrożenie, ponieważ życie ludzkie, zdrowie ludzkie jest najważniejsze. I choćbyśmy nie wiem jak na to patrzyli, to taka jest prawda. Dziękuję za uwagę. Przepraszam za taki materiał, no ale chciałem coś na ten temat powiedzieć. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.